Dzień dobry, witam Was po raz kolejny bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na szybkie, tanie i łatwe warstwowe ciasto z kremem śmietanowym, które ugotujemy sobie same i ze spodami z dodatkiem twarogu. Robi się je naprawdę niezwykle szybko, jest proste w wykonaniu i zarazem bardzo smaczne. Zapraszam Was bardzo serdecznie. 2 jaja rozbijam dobrze z cukrem. Gdy jaja pobieleją, już są dobrze rozbite, dolewam mleko. Dodaję śmietanę. I skrobię kukurydzianą. I to wszystko dokładnie mieszam ze sobą. Po dokładnym wymieszaniu wszystkich składników przelewam to w mały garnuszek i będę gotowała krem. Ciągle mieszam i gotuję do tej pory, aż krem zgęstnieje. Krem zaczyna się gotować, zaczyna gęstnieć. Dosłownie jeszcze 20 sekund i będzie gotowy. Ok, super, wyłączamy. Przemieszajmy go sobie dobrze jeszcze.
Ok, super. Do kremu dodaję masło i mieszam, aż się wszystko rozpuści. Wymieszany krem odstawiamy, żeby nam wystygł. Twaróg z jednym jajkiem i z cukrem rozdrabniam widelcem. Mieszam to wszystko razem ze sobą, tak żeby się fajnie nam to połączyło. Następnie dodaję jedną łyżeczkę sody i przesiewam mąkę. Mieszam to chwilę tak, żeby się to troszkę nam połączyło i za chwilę będę wyrabiała ciasto rękoma. Dosłownie sekundka. Teraz wyrabiamy sobie rączkami, aż to wszystko się nam fajnie połączy. Przełożyłam sobie ciasto na moją podkładkę silikonową, tak będzie mi lżej. I teraz sobie wyrabiamy ciasto.
Jeszcze chwileczkę. Jeśli ciasto Wam się będzie kleiło, możecie je podsypać mąką. Teraz robimy sobie z tego taki wałek. I teraz nasze ciasto, ten wałeczek, rozkrajamy sobie na tyle warstw, ile chcemy mieć. Czyli w naszym wypadku to będzie 5 słoi. Robimy sobie z tego takie kuleczki i odkładamy na boczek. Podsypujemy sobie nasze podkładki troszeczkę mąką. Bierzemy jedną z kuleczek i toczymy ją jak najcieniej. Robimy z tego jak największy placek. Cieniutkie mają być. Proszę się nie bać o to, że będą nierówne. Mają być jak największe, bo za chwilę będziemy robiły sobie z nich formę i będą idealnie okrągłe. O tak. I tak robimy z każdą kuleczką. O, zdarzy się. To nic. Biorę tortownicę o wymiarach 20 cm. Przykładam i robię sobie naszą miarę, żeby były równe. Skrawków nie wyrzucam. Skrawki przydadzą się nam do dekoracji.
Ok. I teraz ten placek będę kładła na blachę wyłożoną papierem i będę piekła około 15 minut w temperaturze 190 stopni. Jeżeli mają Panie większe blachy, możecie kłaść placek, placek obok placka. To jest moja największa blacha, więc ja będę piekła każdy osobno. Wszystkie placuszki nam się już upiekły. Tak wyglądają. 3, 4, 5. I skrawki też. Skrawki jeszcze tutaj mam gorące. Zostawię je, żeby przestygły. Będziemy to używać do dekoracji. Tak troszeczkę dłużej je przetrzymałam, żeby miały taki ciemniejszy trochę kolor. Nasz wystudzony krem mieszamy troszeczkę, tak żeby go rozpulchnić. Układamy na talerzu nasz pierwszy placek i wykładamy krem. Bardzo proszę się nie przejmować, jeśli krem wyjdzie Wam poza placek, bo po bokach też będziemy smarowały kremem.
Nasze końcóweczki z placków wrzucamy do blendera. I będziemy je rozdrabniać. I teraz posypujemy obficie naszymi okruszkami. Posypujemy tu na boki, bo będziemy wyciągać sobie też boki. Tak wygląda nasze ciasto po posypaniu okruszkami. I teraz wkładamy je do lodówki na około 3-4 godzinki, żeby to wszystko nam się ładnie połączyło. Wyjęłam ciasto z lodówki. Tak wygląda. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. A teraz do zobaczenia następnym razem. Pa!